Nie znam odkąd słownika śląskiej gadki, a wziął się stąd, że przyszła kiedyś do mnie koleżanka i mówi: „Christa, spocisz się”. Ona: „Co? Ja się nigdy nie pocę”. I pomyślałam sobie, że my się w ogóle nie rozumiemy. W związku z tym dla sąsiadów i dla różnych znajomych ludzi zrobiłam słownik śląskiej godki, żebyśmy się mogli zrozumieć. I to misunderstanding działa w dwie strony. Ślązacy nie znają polskiego, Polacy nie znają śląskiego. Naprawdę tak jest. Dobrze. W każdym razie ten słownik powstał po to. To są moi sąsiedzi. Polak pali, Ślązak kurzy. Pani mówi: „No tak, pana żona bardzo też kurzy miotłą”. Ja, bo za dużo marasu robicie. Kurzyć, palić. Dobrze. Jak Ślązak mówi: „Ida na bal”, to wcale nie idzie se potańczyć, tylko idzie pograć, nie? To wszyscy wiedzą, że Ślązak jeździ na kole. Ale nie każdy wie, że starzyki na pensyji siedzą na banku. Siedzą na ławce. A pensyja to emerytura. A srogi Fiat jest groźny. Dobrze. To jest cera. Piykno mocie cera. Ja, bo bardzo o nią dbom. A cera myśli: całą gębę ma pokrytą tapetą, pierdoły opowiada tej sąsiadce. Dobrze. W każdym razie ciężko się jest dogadać. Wiadomo, że szmaterlok nie ma nic wspólnego ze szmatą, nie? Ale jak przychodzi facet rano i mówi, że jest monter, to on wcale nie przyszedł naprawić rurek, tylko jest po prostu rześki i w dobrym stanie. No. A jak matka robi szmary albo smary, to wcale tego dziecka nie smaruje, tylko je po prostu leje. Okej. Dzień dobry, panie Bortlik. Pogadamy trochę, to znaczy porozmawiamy. Nie, byda topić w piecu. Jak to? Ma pan wodę w piecu? Nie, ino węgiel. Bo nikt nie wie, że topi się w piecu, a nie pali. No, tak że różnie bywa. Dobrze, to są polskie wieprzki, to są śląskie wieprzki. A ta dziołcha to ma fanka, to wcale nie jest fanka żadnego zespołu, tylko ma fankę z napisem Alleluja, także. A masorz to rzeźnik, chociaż nikogo nie masuje. Okej, dobrze. Chapy mówią: „Ôbejrzyjcie się, jaki my fajny tor wyrychtowali dla bajtli do gry w fuzbal”. A sąsiadka mówi: „Co za głupota, żeby dzieci się na torach bawiły”. Bo ta pani nie wiedziała, że bramka to jest tor.
Okej. Dobrze. To jest autentyk, tak było u mojej babci. Sąsiadka mówi, mam nowe futro. Ja przecież macie pelcmantel, to ja mam nowe futro. Jak wy macie stary płaszcz? No ale z nowym futrem. Futro to jest podszewka po śląsku. Babcia była biedna i musiała sobie zmienić podszewkę starą. Dobrze. I jak ta kobieta mówi, że ma nowy mantel, to ona ma nowy mantel. A mąż jak ma nowy mantel, to ma mantel do samochodu. Dobrze. A jak facet bierze brauza w kopalni, to znaczy, że wchodzi pod prysznic. I to wcale nie jest ta brauza orężada, bo on w ogóle nie myśli o takiej brauzie, tylko o piwie. Dobrze. Matka, muterka, ja? Polok jeden, Polok drugi. Okej. Pultok to jest to się pulta w wodzie, ale też indyk, ale też flejtuch. Także naprawdę trzeba dużo wiedzieć, żeby zrozumieć tego. Okej. To jest leber. To słowo nie ma. Leber to jest leń. To słowo nie ma rodzaju żeńskiego. Bo teoretycznie leberka to powinna być żona tego lebra. Ale przecież kobiety nie są śląskie leniwe, więc leberka to jest po prostu pasztetówka, czyli kiełbasa z lenia. Okej, a to jest autentyk z naszej wsi. Trefiłech waszego psa w lesie. Podam pana za to do sądu. Bo facet myślał, że on tego psa zastrzelił. Panie, wy się lepiej tego gizda pilnujcie, bo wam go feszter zabije, a mnie sądem nie straszcie. Trefić, czyli po śląsku spotkać, a po polsku trafić. O, a to też jest autentyk. Przyszedł Ślązak w Świętochłowicach do sklepu i chciał kupić rumianek, ale nie wiedział, jak to będzie po polsku. Myślał, myślał, bo rumianek po śląsku to są kamelki. Aż wymyślił, proszę wielbłądziki. Naprawdę to jest autentyk. A to są śląskie kwiatki, tak się nazywają, jakby ktoś nie wiedział, oprócz kamelek. Bratki, sierotki, boli łoczka, gęsi pępek, krasikoń, studentki. Wszystko się bardzo ładnie nazywa. Dużo ładniej niż po polsku. A szczaw babskie szczochy. Dobrze. Ja, pójdź sam, synek. Nie jestem pana synem. To mój syn. Ja bym się zapamiętał, jakby takiego zrobił. Dobrze. A teraz a propos tego robienia syna, to będzie o seksie po śląsku zaraz. Tylko się plansza zmieni, nie? Po śląsku cipki wyglądają tak, nie? Cipka to jest kurcz.
Rć to dupa, nie? A w łóżku się człowiek ônaczy. I ôn mówi: „Ja, dziołcha, przaja ci, bydymy sie ônaczyć”. I ja żech tak piyknie tą pościel wyônaczyła też. A przepraszam jeszcze, a prącie to jest wiklina po śląsku. Dobrze, a to są geograficzne nazwy śląskie. Malta tak wygląda, tak? Szczyrk to jest żwir. Manchester to jest sztruk. A to jest Kana, która nie jest galilejska. A jeszcze do tego biegunka się nazywa choroba raciborska. Dobrze. W każdym razie celebrujcie śląskŏ gŏdka, śląskŏ gŏdka connecting people. Dziękuję.